Zadanie 63. Dany jest czworokąt wypukły, którego kolejnymi wierzchołkami są punkty A, B, C i D. Ok, to narysujmy tutaj jakiś czworokąt. No nie, mamy powiedziane tylko, że jest wypukły, więc staramy się, żeby to nie był żaden trapez, nic takiego, żaden deltoid. O, więc możemy sobie to na przykład w taki sposób zapewnić. Którego kolejnymi wierzchołkami są A, B, C i D. No i teraz tak, wykaż, że jeśli ADB, no to tutaj linia, jeśli to kąt ADB, czyli tutaj, równa się ACB, ACB, czyli tutaj przekątna, czyli jeśli tu jest alfa i tu jest też alfa, to z tego wynika, że BAC równa się BDC. To jest nasza teza. BAC, BAC, czyli tutaj i BDC, BDC, czyli tutaj. No więc właśnie, nazwijmy tutaj ten punkt przecięcia tych przekątnych E. I teraz zauważmy, że trójkąty ADE oraz BCE są trójkątami podobnymi. No bo tu mają kąt alfa, tutaj mają jakiś kąt beta i tutaj też jest kąt beta, bo to są kąty wierzchołkowe. Dwa kąty są równe, więc trzeci kąt też musi być równy, więc cechy kąt, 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 trójkąt ADE jest podobny do trójkąta BCE. W takim razie, co to oznacza? No to jeśli to nazwiemy na przykład, ten bok nazwiemy A, ten nazwiemy B, to wiemy, że powiedzmy, że skala ich podobieństwa to jest K, no to możemy powiedzieć, że w takim razie DE, odcinek DE jest równy K razy A, natomiast odcinek AB, AE jest równy K razy B. No bo to są odcinki odpowiadające sobie. Tutaj DE jest między alfą i betą, tak samo jak A, natomiast AE jest między betą i trzecim kątem, tak samo jak B. W takim razie, czyli co, tu mamy K razy A, tu mamy K razy B. No i teraz spójrzmy na trójkąty ten na dole i ten na górze. Ten trójkąt CDE oraz trójkąt ABE.
One też są podobne, no bo tutaj mają takie same kąty, kąty wierzchołkowe, konkretnie 180 minus beta mają miarę. I co więcej, mamy ten kąt równy, a tutaj kąty obok siebie są proporcjonalne, czyli na przykład KB dzielone przez KA, K się skraca i wychodzi B przez A, czyli odcinek AE do odcinka DE jest taki sam jak odcinek EB do odcinka EC. No i w takim razie mamy taką cechę bok kąt go, bok kąt bok w wersji z trójkątów podobnych, która właśnie mówi, że jeśli mamy kąt takiej samej miary i boki przy nim w takiej samej proporcji w obydwu trójkątach, wówczas te trójkąty są podobne. No to skoro tak, no to właśnie, no to tutaj kąt, stąd widzimy od razu, że kąt A, że kąt EDC musi być równy kątowi BAE, który jest tak naprawdę tym samym co kąt BAC. No i to jest to, co chcieliśmy, no bo EDC, kąt EDC jest znowuż równy kątowi BDC. Więc to jest to, co mieliśmy udowodnić. Tak naprawdę na tej samej zasadzie możemy wykazać, że ABD jest równy z ACD.
Dziękuję za oglądanie moich filmów. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i zapraszam również do oglądania pozostałych filmów.